Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jesteśmy dzisiaj na sobotnim nagrywanku i nagrywamy coś troszkę nietypowego. Znaczy, w sumie to dla nas dość typowo, tak, ale tym razem recenzja nie repliki, a lunety. Do recenzji razem z jedną z replik, której recenzję już widzieliście, bo było to S R piętnaście od G N G. Dostałem również lunetkę, dostałem lunetkę S sześć. Co prawda S sześć już kiedyś recenzowaliśmy, ale to jest nowy model. I właśnie dzisiaj się nim zajmiemy, aby Wam pokazać, co się zmieniło, jak to wygląda i przy okazji przetestować też nowy sprzęt do nagrywania tego, jak widać przez lunetę. Lunetka, o której dzisiaj będziemy mówić, jest to lunetka victoptics, jest to luneta dokładniej S sześć jeden do sześć razy dwadzieścia cztery i Fiber. I jest to luneta, która przychodzi do nas w takim ładnym kartoniku, klasycznym kartoniku, takim samym, bardzo zbliżonym przynajmniej do tego, co normalnie dostajemy od victoptics. I tak to się prezentuje. Jest to całkiem fajne opakowanie. Ja te opakowania, przyznam się szczerze, lubię, są ładne. Mamy od góry oczywiście logo victoptics, mamy tutaj rysunek krzyża, jaki możemy znaleźć, mamy dokładny opis produktu, z drugiej strony natomiast mamy grafikę, jak nasza lunetka wygląda. Od dołu mamy też victoptics i mamy też opisane, że mamy jednoroczną gwarancję. Trochę krótko, ale cóż. Żeby otworzyć pudełeczko, po prostu podnosimy górę, dół nam zostaje, mamy wszystko spakowane w ten sposób. Co prawda, ta luneta była już kilka razy wyjmowana przez właściciela, ja nie jestem pewien, czy mamy tutaj komplet akcesoriów, bo wydaje mi się, że czegoś brakuje. Osobiście, ponieważ spodziewałbym się czegoś jeszcze, ale zaraz o tym powiemy. Na razie odłożymy lunetkę na bok, zajmiemy się tym, co poza nią mamy w zestawie. W pierwszej kolejności mamy montaż trzydzieści milimetrów. Jest to dwuczęściowy montaż w pudełeczku. Montaż jest tej konstrukcji, od razu mówię, montaż nie jest wysoki. Jest to dość niski montaż i nie każdemu może ten montaż oczywiście pasować, nie w każdej replice, więc zwracam na to uwagę. Montaż skręcany na cztery śrubki, tutaj jednym dociskiem i to są dość fajne montaże, bo to są montaże, które w teorii mogą spokojnie iść do użycia na palną, na jakąś palną dwieście dwadzieścia trzy, raczej nie mocniejszą, ale jak najbardziej mamy montaż, który powinien to znieść. Skoro dwuczęściowy, no to mamy oczywiście dwa takie elementy i oczywiście mamy też kluczyk, jest to torksik, ciężko mi powiedzieć jaki dokładnie rozmiar, służy on do przykręcenia naszych lunety tutaj, żeby otworzyć te obejmy. Dalej mamy woreczek z takim przedłużeniem, jest to bolczyk, który, bolczyk, no nie wiem, uchwyt, dźwignia, jakkolwiek byśmy tego nie chcieli nazwać, którą możemy sobie wkręcić w element, który służy do regulacji powiększenia, po to, żebyśmy mieli wygodniejszy chwyt, łatwiej mogli przesunąć powiększenie lunety. Spoko, fajnie, że to jest. Dość proste, dość wygodne. Moja tylko uwaga, jeżeli to, tego używacie, wklejcie to na kropelkę kleju do, gwint, do gwintów, żeby nie odleciało. W moich lunetach to regularnie się wykręca, więc zwracam po prostu na to uwagę. Kolejna rzecz to mamy ściereczkę z mikrofibry. Nie za duży taki kwadracik, nie wiem, piętnaście na piętnaście centymetrów, ale jest, w razie czego możemy tym wyczyścić optykę. I tak naprawdę to wszystko, co mamy w opakowaniu. I tutaj mi jednej rzeczy brakuje. Przede wszystkim spodziewałbym się, że tu powinien być kluczyk od zerowania wieżyczek. Możliwe, że właściciel otwierał paczkę, no bo jak widzicie, luneta nie jest też w woreczku i tak dalej. Możliwe, że gdzieś to wypadło. Moim zdaniem powinno być. Ja się dopytam i tutaj napiszę potem w opisie, czy to było, czy był taki kluczyk i czy ewentualnie było coś jeszcze. Więc pakujemy z powrotem te wszystkie akcesoria i zaraz przechodzimy do samej lunety. Mamy lunetkę, dość prosta, dość mała. Zacznijmy od tego, że na lunecie mamy założone oczywiście pokrywki z przodu i z tyłu, otwierane ze sprężynką, które mają nam osłonić optykę przed zabrudzeniem w transporcie, czy powiedzmy przed samym użytkowaniem, żeby nam jakiś pył czy kurz nie dostał się na soczewkę, obiektyw, cokolwiek, żeby to wszystko było ładnie zabezpieczone. Ok, fajnie, że to jest. Siedzą one dość fajnie, dość ciasno, ale nie jakoś tam, że musimy się siłować, żeby je zdjąć. Zaciskają się, wchodzą moim zdaniem prawidłowo, nie ma co tutaj się przyczepić. Więc tyle, jeżeli chodzi o te części zewnętrzne, powiedzmy dodatkowe. No i teraz możemy przejść sobie spokojnie do naszej lunetki. Lunetka ma obiektyw dwadzieścia cztery milimetry, ale tubus mamy trzydzieści milimetrów. Lunetka jest z krzyżem w drugim planie. To teraz możemy sobie przejść do tego, co tutaj mamy, jeżeli chodzi o regulację. Przede wszystkim mamy regulację tutaj wieżyczka do regulacji w poziomie i do regulacji w pionie. Są one oznaczone, jeden klik to jest jedna piąta mil, więc dość precyzyjnie, chociaż nie jakoś wybitnie, bo nawet na jedną dziesiątą mil żeśmy mieli niektóre lunety, te takie powiedzmy większe. Jak na biegówkę to powiedzmy, że jest to akceptowalnie w jakimś stopniu. Mamy tutaj też, jak widzicie, mamy właśnie nacięcie, które służy nam do ewentualnie zerowania wieżyczek. Jeżeli to odkręcimy, między innymi właśnie tym kluczem, o którym wcześniej mówiłem, to możemy zdjąć wieżyczkę, obrócić ją, nie przestawiając punktu celowania, punktu czy, czy siatki i przestawić sobie wieżyczkę tak, żebyśmy mieli ten, powiedzmy, przystrzelony punkt na ustawieniu zero, żebyśmy zawsze mogli łatwo do niego wrócić, więc to jest dość ważne. Co więcej, jeżeli chcemy przestawić naszą wieżyczkę, chcemy wyregulować, to dopóki ona jest, powiedzmy, wciśnięta, nie jesteśmy w stanie nic tutaj zrobić, nie jestem w stanie tego obrócić. Żeby to zrobić, żeby zmienić położenie naszej siatki, musimy unieść wieżyczkę i ona wtedy daje nam się obracać. Klika bardzo przyjemnie, powiem szczerze.
Stawia taki wyraźny opór, ale nie jakiś bardzo duży i klika bardzo przyjemnie, bardzo wyraźnie, więc nie ma możliwości, żebyśmy przeskoczyli o za dużo klików niż chcemy, jeżeli oczywiście te kliki liczymy, tak? Bo jak ktoś no to wiadomo, ciężko byłoby mówić, że będzie w stanie określić, ile klików przestawił. I potem jak już sobie ustawimy siateczkę, to oczywiście wciskamy z powrotem naszą wieżę i ona jest zablokowana. To samo tyczy się wieży do poziomu. Obydwie działają tak samo, w ten sam sposób i obydwie mamy możliwość wyzerowania tych wieżyczek. Natomiast jeżeli obrócimy lunetkę o sto osiemdziesiąt stopni na drugą stronę od regulacji w poziomie, mamy oczywiście regulację podświetlenia. Oczywiście w regulacji podświetlenia jest też miejsce na baterię. Odkręcimy sobie to miejsce na baterię. Tutaj zazwyczaj też często jest nacięcie, żebyśmy tym kluczykiem mogli sobie to wow, otworzyć. Niestety tutaj w kapturku mamy logo Victoptics, więc niestety nie mamy za bardzo ułatwienia. Na tyle dobrze, że to jest dość szerokie i mamy dość tutaj takie ponacinane, więc dość łatwo się to odkręciło. Pod spodem mamy miejsce na baterię C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Taka bateryjka raczej wszystkim znana, chyba najczęściej używana w optykach. Ona tutaj wchodzi plusikiem do góry, do Was, a minusikiem do środka, do lunety. Wkładamy. Na pokrywce jest o-ring uszczelniający, żeby nam się tutaj nie dostała gdzieś woda. Ostrzegam, że bardzo ostrożnie jak będziecie to wkręcać, żeby nie uszkodzić gwintu. Gwint jest bardzo cienko zwojowy. Łatwo byłoby go zerwać, jeżeli źle, źle zaczniemy wkręcać naszą pokrywkę. Pod samym gniazdem baterii mamy regulację podświetlenia punktu celowniczego, a dokładniej samego środka siatki celowniczej, ponieważ podświetla nam się tylko środeczek, sam punkt środkowy, nie podświetla nam się nic więcej, mimo że krzyż ma taki półksiężyc, powiedzmy, czy półkole raczej, półokrąg, o tak, półokrąg to chyba naj, najprościej, na, najczytelniej, który idzie nad punktem celowania, nad środkiem krzyża, ale on nie jest podświetlany. Podświetlamy tylko tą kropeczkę na środku. I co do samej regulacji, tutaj też jest dość ciekawie, ponieważ mamy regulację od jeden do sześciu, może nie jakoś dużo pozycji, natomiast mamy tak, że mamy jeden, przerwa, dwa, przerwa, trzy, przerwa i tak dalej, i tak dalej. Pomiędzy każdym poziomem podświetlenia punktu celowniczego mamy przerwę, w której nasze podświetlenie jest wyłączone. Więc nieważne na jakim poziomie się zatrzymamy, powiedzmy mamy piątkę, czwórkę, nie ma to znaczenia. Jeżeli obrócimy regulację podświetlenia w którąkolwiek stronę o jeden, to zawsze wyłączymy podświetlenie całkowicie i nie będzie nam zżerało baterii. Dość wygodna sprawa, zwracam na to uwagę, bo to jest bardzo fajny pomysł i fajnie, że coś takiego się tutaj pojawiło. Co prawda mogłoby być więcej poziomów podświetlenia, no ale no, powiedzmy nie oczekuję za więcej, za wiele. Moim zdaniem jest to naprawdę spoko, ten parametr mi naprawdę pasuje. Zwrócę tylko na to uwagę, że ta regulacja podświetlenia chodzi tak niesamowicie ciężko, że jest to ciężko przestawić, nie mając tego zamontowanego na karabinie, który trzymamy powiedzmy dość solidnie, dość wygodnie. Jeżeli trzymamy to w rękach, tak jak dzisiaj ja to testowałem, nagrywałem, to jak widać przez tą lunetkę, to próbując przestawiać ten, to miałem naprawdę problem, żeby na przykład nie przestawić położenia lunetki względem kamery. Kolejna rzecz to oczywiście regulacja powiększenia. Mamy ją od jeden do sześciu i tutaj też, jak się przyjrzymy, mamy otworek z tej strony, który umożliwia nam wkręcenie tamtego bolczyka, o którym mówiłem, żeby nam łatwiej się obracało regulację powiększenia. I bardzo dobrze, bo ta regulacja chodzi bardzo ciasno. Może nie tak jak w Black Beastie, którego mamy tutaj, ale chodzi naprawdę ciasno, opornie, upierdliwie w moim odczuciu. Więc to jest coś, co moim zdaniem chodzi trochę za ciasno i bez tego dodatkowego bolczyka ja też miałem dzisiaj problem, żeby nie przestawić kamery, kiedy nagrywaliśmy obraz przez lunetę, a przestawić samo powiększenie. Średnio wygodne. Działa poprawnie, samo się też nie przestawi, więc może tak miało być. Ja osobiście wolałbym, żeby to chodziło po prostu troszeczkę luźniej. Niestety nie za bardzo widzę opcji, żeby to wyregulować. Tym bardziej, że przy tak dużym oporze, jeżeli chcielibyśmy używać na przykład quickscope'a, czy jakoś switch, czy jakkolwiek by to nazywać, to już będzie troszeczkę problemów, ponieważ ze względu na konstrukcję tych dodatkowych linek i tak dalej, opór, jaki sumarycznie będziemy mieli na przestawieniu, będzie po prostu spory i to przestawienie będzie szło nam niezbyt płynnie. Idąc do tyłu, ostatnia rzecz, jaką mamy do regulacji, to jest regulacja dioptrii. Możemy tutaj sobie, mamy plus minus, możemy sobie wyregulować ewentualnie jakąś drobną wadę wzroku, jaką posiadamy. Możemy to sobie odkręcić w jedną stronę i dopasować po prostu do naszego oka, tak żebyśmy my dobrze widzieli, żeby obraz był dla nas ostry. No i tak naprawdę tyle, bo do niczego więcej to nie służy. Ale jeżeli mamy jakąś niedużą wadę wzroku i chcemy, żeby obraz był ostry, a nie chcemy używać okularów, to jak najbardziej mamy tutaj taką opcję. No jak już mamy opowiedziane wszystkie feature'y, regulacje i tak dalej, no to jeszcze jedyne co, to mogę powiedzieć troszkę o oznaczeniach. Poza tymi klasycznymi oznaczeniami regulacji i tak dalej, o których już wspominałem, czy o powiększeniu, mamy jeszcze tutaj na górze tubusu, czy bardziej okularu, mamy opis naszej lunetki, to mamy jeden do sześć razy dwadzieścia cztery fiber, czyli opis naszego modelu, oraz na bokach okularu też mamy opisane jako Victoptics. No i tak jak wspomniałem, jeszcze logo Victoptics znajduje się na naszej pokrywce baterii, tutaj gdzie mamy regulację podświetlenia. I to chyba tyle, co mogłem powiedzieć o tej lunetce tak opisowo, więc wypadałoby, żebyście poszli, zobaczyli, jak ona wygląda w terenie, jak widać przez nią. Dzisiaj bawiliśmy się takim nowym ustrojstwem, które umożliwiło nam jakkolwiek pokazanie Wam tego obrazu tak, żebym nie musiał trzymać tego w rękach i kamery, i lunety, tak żeby to było po prostu lepiej widoczne. Więc mam nadzieję, że będzie dzisiaj wszystko ładnie widać. Co prawda, jedno muszę zwrócić uwagę, kamery nie do końca tak dobrze widzą Plamkę, jak ja widzę ją gołym okiem, ponieważ ja jak potem bawiłem się samą lunetą i bawiłem się tym podświetleniem, to już na poziomie dwójka bardzo ładnie widziałem tą czerwoną kropkę w lesie, kiedy byliśmy na testach, kiedy ja to nagrywałem. Natomiast na filmiku, przynajmniej z mojego punktu widzenia, kiedy ja patrzyłem na obraz przez wyświetlacz kamery GoPro, to ja tej kropki, tą kropkę zaczynałem widzieć dopiero na poziomie cztery. Nie jestem pewien, jak to u Was będzie wyglądać, jak będzie wyglądać faktycznie obraz z tej kamery, kiedy ja Wam ją pokażę. Ale zwracam na to uwagę, ja widziałem już przy dwójce, przy jedynce też gdzieś tam widziałem, że jest podświetlona, ale było to bardzo słabe, ale przy dwójce już spokojnie tą kropkę na środku było ładnie widać. Więc lecimy, zobaczcie, jak wygląda obraz przez tą lunetę. Mamy w tej chwili o, obraz. W tej chwili jest tak, maksymalne podświetlenie ustawione oraz maksymalne powiększenie. Tak wygląda to w naszej lunecie. No i że to ładnie widać. O. Tak. Teraz zmniejszymy sobie powiększenie, powiedzmy, na czwóreczkę. Daj maksymalne po, po, podświetlenie krzyża. Warunki dzienne. To powiedzmy może nie bardzo słonecznie, ale dziennie. Zmniejszamy znowu powiększenie. Teraz jesteśmy na trzy. I jeszcze zmniejszamy. Zjedziemy do jedynki. To jest jedyneczka. E, czekajcie, tak wygląda obraz w lunecie. Widzicie? Troszeczkę nam powiększa. To nie jest taka zwykła jedynka. Tam była dwójka. O, i faktycznie nie powiększa. Mniej więcej. Obraz wygląda tak samo tu i tu. Może troszkę, jak widzimy aparat. Troszeczkę nam się powiększa, ale cel tam. Ok. Tak wygląda obraz przez jedynek, przez powiększenie numer jeden. Ustawiłem podświetlenie na jedynkę. To jest jedynka. Wyłączone dwójka. Bardzo ciężko chodzi ta regulacja. Wyłączone trójka.
Wyłączone czwórka. To już zaczynamy coś widzieć z tego podświetlenia, przynajmniej mam takie wrażenie. Ja patrzę na obraz w kamerze. Wyłączone piątka. Piątki już widać dość sporo podświetlenia. I wyłączone i szóstka, czyli najmocniejsze podświetlenie. I tu już dość wyraźnie widać podświetlenie krzyża naszego. Tak to wygląda. Więc jeszcze zoomujemy sobie do szósteczki. O. I tak to wygląda. Czyli szósteczka, maksymalne podświetlenie. Troszeczkę mi się chyba przestawiła luneta. Więc musimy troszeczkę... O, teraz jest dobrze. O. No i tak to wygląda. No to chyba wszystko, co mogłem, to Wam pokazałem. Ja powiem tylko jeszcze takie moje odczucia prywatne, to jeżeli chodzi o siateczkę. Siatka jest naprawdę fajna, ciekawa. Podświetlenie działa bardzo fajnie. Ja lubię takie lunety, gdzie jest bardzo mały punkt podświetlenia. Niekoniecznie może sama kropka, ale na przykład jeżeli mam podświetlony tylko sam, sam środek, jakiś trójkąt, jakieś kółko, jakiś taki drobny stosunkowo element, to dla mnie to podświetlenie naprawdę jest na plus i tutaj naprawdę ta kropeczka wygląda bardzo fajnie. Może chciałbym, żeby jeszcze ten półksiężyc się podświetlał, ale wcale niekoniecznie. Natomiast jeżeli chodzi o belki, to przyznam się szczerze, że zamiast takich nie belek ciągłych i z kreskami, chyba wolałbym kropeczki. Wydaje mi się, że te belki boczne są trochę takie za grube, tak w moim odczuciu. Wolałbym, żeby były troszkę delikatniejsze, ale to już zostawiam Wam do oceny, każdemu może się inny krzyż podobać. Więc to chyba tyle, jeżeli chodzi o opis tej lunetki. Lunetka będzie u właściciela, on ją potestuje, jeżeli pojawią się jakieś problemy, to postaram się o tym Was poinformować, aczkolwiek z S sześć mamy już dużo doświadczenia i raczej problemów nigdy nie było, więc tutaj też raczej się ich nie spodziewamy. I na tą chwilę nie pozostaje nam chyba nic innego, jak powoli zmierzać do końca tego filmu, ponieważ co tu więcej mówić. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie się czegoś dowiedzieć, chcecie coś więcej zapytać, może używacie takiej lunetki i macie jakieś swoje odczucia, to oczywiście zapraszam do komentarzy, piszcie, ja zawsze to czytam, staram się uzupełnić, dopowiedzieć. Natomiast ja oczywiście Wam wszystkim dziękuję za oglądanie, dziękuję właścicielowi Wiktorowi. Wiktor w sumie kupił sobie Wiktora, to ciekawe. Dziękujemy za udostępnienie lunety do recenzji. Dziękuję również oczywiście patronom za wsparcie. No i do zobaczenia ponownie na kolejnej lunetce, bo niedługo będzie kolejna.